Witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem AkazAR, a i ze mną jest Difo.
Siemanko.
No i gramy sobie w Catch and Run, czyli taką mapkę, gdzie mamy automatona i hybrydę. Automatoni mają się obronić przed hybrydą i ją zabić, a hybryda ma złapać wszystkie automatony.
Tak.
No, także sobie tak. Jakiś gość został wybrany.
Dobra, czyli jest jakiś cheese jest.
Czes.
Czesno.
Ja idę na moje miejsce, o, coś laguje.
No tak dziwnie.
Przy początku gry.
Przymulił.
Kurde, ten gość już poszedł zająć mi miejscówkę moją.
Dobra, to ja buduję jeszcze ten tutaj. I spadamy. Gdzie lecimy?
Czekaj, ja na razie.
Gdzie ty jesteś? Bo ja nie wiem, gdzie ty jesteś.
Dobra, ja zbuduję może tego tenta na początku, tutaj gdzieś tak.
Gdzie ty jesteś? Cholerka, no. No i teraz tak ci szukać? Zaraz będzie hybryda, nie zdążę. O szwak, jest już.
Hunter wyszedł z gry.
Ojej. Gdzie ty jesteś? Tutaj budujesz na środku? A, tak. Tu jesteś, widzę.
Co, czekaj, tutaj nie budujemy. O, a, bo Hunter wyszedł, no tak.
Pff, ale mi. Ej, kogo wziąć? Ej, może Immortala wezmę. No ma. Kurde, nie ma to jak znać, nie znać angielskiego. Fuck.
O, gość chce być hybrydą, też mamy. Czas też ma.
To ma.
No ja też w sumie głosuję na czas zawsze. To jest najfajniejsza mapa, tylko mam taką jedną fajną miejscówkę, do której zawsze chcę dobiec.
3, 2, 1. Ruszaj!
To nam na górę? Na górę tam?
Tak, tak.
Ustaw.
Na górę i w prawo, tutaj.
To weź znacznik, kliknij ten, żebym wiedział, gdzie jest. Aha, tutaj biegniesz.
Tak, buduję tenta tutaj. Walla.
Dobra, to ja też.
Auto Reaper. Tego swojego walla możesz zbudować w sumie gdziekolwiek.
Mhm.
Gdzieś tam w rogu możesz go zbudować.
O, to tu zbuduję. O tu.
No, tylko tenta zbuduję na początku.
A, tam już jest jeden. Niech go zniszczy. Szczerze dostał kasę sporo. A już nieważne. Tylko upgrade'uj to szybko.
Ta. Potem się goldminy w ogóle buduje są. Od 32 per tick.
Tak, a teraz troszkę teraz zmienili już. Towera zbuduję jednego.
Towera się nie buduje, dopóki hybryda nie przyjdzie, bo to ekonomię ci niszczy tylko ten tower.
Dobra, tam.
Weź auto naprawianie i możesz stać przy tym wallu pierwszym moim.
A, dobra.
Czekaj, co ja potrzebuję? Biodome.
To Biodome.
Co ten Immortal ma? On ma jakieś... Co to jest? O, nie wiem, co to robi. Aha, ty to już budujesz.
No mam Biodoma i teraz na 200 będę mógł, za 200 będę mógł sobie ulepszyć. Będzie 8 na sekundę.
Ustawiłem linię, żeby samo szło. Boję się, że trochę w złym miejscu postawiłem tego. Ja wolę, że już było. A hybryda często na początku nie chce od razu. Jak ktoś umie grać, to na początku nie niszczy, powiem ci. Wiesz?
No bo on się farmi.
Tak, on se farmi, a później po prostu przychodzi i ma na hita wszystko.
O, dobra, teraz muszę podlevelować sobie wall, ścianę, naszą barykadę.
Co trzeba tu zrobić? O Jezu.
To na level 5 mam, trzyma na 6, dobra. Nie ulepszę na razie tego towera, bo niepotrzebne jest.
Dobra, na razie tyle. Niech wystarczy. Ja teraz muszę nazbierać troszkę. Da się tu przesyłać? Nie da się w ogóle. Czy on tamtych będzie tak gnębić?
Ta, bo on tamtych znalazł. My na razie mamy spokojnie. I ten to ulepszaj.
Dość daleko jesteśmy. A właśnie, no, bo jeszcze kasy nie mam. O, już mam. Takie wallhacka tu mieć. Czy jakoś tak, jak to było? Że widzisz w całą mapę.
A to nie wiem, jak do StarCrafta nazywają się haki.
<laughs> Nie ma w ogóle, bo jak coś, przecież oni to wykryją szybciutko automatycznie. I od razu banik leci, więc wiesz. Nawet odwołanie nie zadziała.
Prawie zniszczyłem mojego tenta tak przez przypadek. Bo na tego nuka najechałem.
Uuu, patrz, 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 jak go cisnął, ojej. Jak go cisnął.
Ale on by... Może by ulepszył do Marudera. A, bo on ma tylko czwórkę tenta. Ja mam 16.
Ja już dawno w to nie grałem, więc zapomniałem, jak się gra.
No wiem, wiem.
Dobra.
Tak samo jak ja w ligę zapomniałem, jak się gra.
No, a ja w ligę nie. Ja po prostu sam nie umiem panować nad całą mapą, jak są powiedzmy dwie czy trzy bazy.
Dobra, mam już 32 i teraz tak.
Czuję się czasem taki bezbronny po prostu, jeśli... No, o, do walla. Trzeba ulepszyć. O Jezu, znalazł nas. Dobra, to upgrade'ujmy dalej.
Czekaj, to się Q upgrade'uje, tak?
Czy mi się wydaje, czy za to, że go trafiam, dostaję kasę? Takie dwójeczki jak lecą, czy coś.
To nie jest kasa, to jest po prostu obrażenia.
Z obrażenia?
Mhm.
Spokój, ja myślałem, że to nie.
Ty, my go jeszcze zaraz zabijemy, jeśli nie ucieknie. Ty patrz, jak go to ciśnie.
Ja buduję już goldmine.
To drzewko. Ty, my jeszcze mamy tutaj miejsce, wow. O, to ja też obok ciebie zbuduję, dobra? Aha, to się tak buduje. Jak to się budowało w ogóle? Co trzeba mieć?
To się w Biodome szkoli te
Aha.
goldminerów i budujesz sobie te goldminy.
Spoko. Ale tam wiesz, pół moje, pół twoje, tak zróbmy, dobra? Podzielmy się, czy nie?
No jak chcesz. Dobra, to będą moje. Jeszcze jedno. Te Apple Garden rób, te po 7.
Mhm. Tak.
Dobra, wall level 9 potrzebuję.
Ale ty już masz kasę, jeśli ten. Już możesz to. Teraz 800 potrzebuję.
Jeszcze potrzebuję drzewko. Dobra, drzewko się. Drzewko się zbuduje tu.
Tak będę stał obok ciebie tam budować te. Tak byle jak tam. Budujemy po prostu. Żeby było dobro, już mam swoich, mam 3. Okej. 700 jest 800.
Dobra, to sobie przypiszę pod dwójkę, to pod trójkę, to pod czwórkę, to pod piątkę. I te goldminy pod szóstkę, żebym jakiś mieć.
Właśnie, ja nigdy nie przypisywałem tego. Tak, o, no skanuje nas. Drewno już trzeba.
No właśnie, ja teraz sobie...
Drzewko trzeba wybudować. O,
Ja teraz wysłałem pierwszego workera już.
tak. Już w ogóle coś...
O, moje drzewko pod siódemkę jeszcze sobie przypiszę.
Wola trzeba ulepszyć.
Wall jest dobrze na razie z wallem.
Mhm.
Zaraz będę miał 64 na sekundę.
Już? Ale ty już musisz mieć kasy.
Dobra, mam teraz. Teraz tak.
Do nas na razie nie podejdą. Co oni tam mają?
Wall level 11 potrzebuję.
Ta hybryda jest troszkę ulepszona, już ma plus 16 do ataku, szybkość plus... Szybkość ma troszeczkę ulepszoną. I pancerz plus 2. A ten to w ogóle, on strasznie ten... Dobra, nieważne. Szczerze to my mamy najwięcej chyba miejsca.
No, dlatego ja zawsze właśnie w tą miejscówkę lecę.
To ja muszę szybko.
Mi się strasznie podoba.
Ty. Fajnie, bo teraz zrobili, że każdy już jest na co jedną sekundę, a nie jest co 5, co...
No, kiedyś było, jest co 5 jedno, nie? To było tak...
Mhm.
Długo się czekało na to czasami.
Tak.
<clears throat> Nawet nie trzeba się bać.
Naprawdę? Czekaj, Biodome muszę ulepszyć. Ale on się farmi, dlatego trzeba polepszać.
Tak.
Masz mleko, nie wołowina, że lubi mleko.
Ale to już masz tych domków.
To powinno wystarczyć. To jak podejdzie ten, to go tak odstraszysz skutecznie, że...
Tak, oj, to i nawet go zabiję.
No. Potrzebuję tego walla sobie jeszcze. Na 11.
Ja muszę w ogóle sobie... O. Jest upgrade. Na 64. Aha, dogoniłem cię. Dobra, ale teraz walla trzeba. Kurde, 2000.
Jak nas zniszczą, to do twojego... To za twojego, wiesz.
Tak, tak.
Walla. Ten właśnie, dobra.
Ale na razie wątpię.
Zrobiłem 128.
Na razie coś trochę wątpię, że nas zniszczą. O, jak zawsze różowy kolor. Ej, budować już te lepsze? Takie, co dają chyba 32 chyba.
No ja za chwilę będę budował.
Jeszcze kas... Trochę...
Tylko ja muszę... Ja na początku ten te ulepszam. Chociaż czekaj, zbuduję sobie jednego goldmine'a tego lepszego.
No na razie ja muszę walla ulepszyć.
Tego sterminatuję. I Automated Apple Garden to będzie 32.
Dobra, już też zrobiłem tego. No. Goliata. Dobra, na razie robię jeszcze co 7.
Co to tutaj potrzebujemy? Potrzebujemy 8100. Dobra. Co oni tutaj mają?
Jej, ale on go tutaj się ci... Patrz, aż straszną szybko...
No on się farmi, oni strasznie się nim farmi.
Ma szybkość ataku, ale patrz, ma mały damage, jeśli... No tak, on specjalnie chyba to zrobił, żeby szybkość najpierw ulepszyć. No nie? Obronę sobie. Obrażenia ma plus 32. Szybkość troszeczkę ma ulepszoną i... No, tego ma... Ale na razie nas nie dotknął.
No.
Ej, patrz już Goliata jakiego robię. Supremy a to jest Spartan.
Wall level 13 teraz, naprawdę.
Dobra, 32 będzie. I po 7.
Czekaj, ja muszę moje terminal doleci tutaj.
To już masz 256. A. Dobra, już mam 100. I wola 3. Szczerze, to jak oni mają ulepszone? Weź, on dopiero 32 ma tutaj ten gość. Dlatego on się na nim farmi, bo jest słaby. Ty, jeśli ten Goliat mu nic nie robi, to trzeba się trochę ulepszyć mocniej, bo on ma strasznego... Ulepszył sobie dość... Ma sporo...
Spoko, spoko. Myślę tutaj spokojnie rozumiemy.
Zrób TTT, lepsze Goliaty już. Aha, laboratorium trzeba wybudować.
Czekaj, bo to potem na Hell's Angel to trzeba będzie 10 tysięcy zbierać.
Tak, wiesz co, ja zbieram teraz na workera, co daje mi 6.
No ja też właśnie.
Już za chwilę będę mieć. Szczerze, u ciebie to łatwiej jest nazbierać.
Ja już mam tę workę.
Jeszcze sekundę. Dobra, ja też. Tak, masz lepszy przychód troszeczkę.
No dobra, teraz 12 tysięcy i będę miał 500... Ile? 512. Tylko tenta.
Ulepsz tych workerów.
Spokojnie, jak przyjdzie ten, to...
O właśnie, trzeba z tego zaznaczyć na pasek.
Terminate.
Dobra, czyli ty już się o ten upgrade'owanie tena nie musisz, bo już masz 10. O kurde, ale on ma damage. On go zniszczy, ty. On go zniszczy. Jeśli nie ucieknie. No, już go wykończył.
Z nami będzie miał trochę kłopotów.
Tak, u nas będzie trochę więcej tych. No nie.
Bo on nas jeszcze ani razu tak nie zaatakował tym swoim hybrydą, on tylko helperem zaatakował.
Ej, dobra, ulepszaj szybko Goliaty, bo naprawdę trzeba to ulepszyć już.
To może laboratorium sekretne zbuduję.
Ja też. Ja obok ciebie. Kurde, nie mogę. Bo mi twój worker przeszkadza.
Dobra, ulepszam, nie?
Mhm. W ogóle pomniejszyli je trochę. A. No, nie ma to jak wikingi.
Hell's Angel 10 tysięcy, nie?
Kurde. Dobra. To już robię następny. Zdaje mi 6.
Dwóch workerów jeszcze sobie wyszkolę tych po 20, co po 6 dają. Uuu, zabił hybrydę.
No nie.
No dobra. Także to była rozgrywka Catch and Run. No taka w miarę średniej szybkości, średniej długości.
Może jeszcze jedną rundę nagramy.
Nie, myślę, wiesz, bo to za długo będzie trochę.
W drugim odcinku.
No także, no.
Dobra.
My się z wami żegnamy i do usłyszenia w kolejnych odcinkach.
No cześć.
Cześć.